Zapłakana blondynka przychodzi do baru. Kelner pyta się blondynki. O, proszę pani, czego pani płacze? Bo wszystkie głupie kawały są o blondynkach. Pokaże pani, że nie. Kelner zawołał do brunetki. Brunetka, idź, zobacz, czy cię w domu nie ma. Brunetka szybkim krokiem wybiegła z bary. Blondynka patrzy się, co się dzieje i zaczyna się śmiać. Ale głupia mogła zadzwonić.
Kłócą się dwie blondynki. Idziemy na Matrix. Ja chcę iść na Star Wars. Nie, idziemy na Matrixa. A właśnie, że na Star Wars. Podchodzi do nich brunetka i proponuje: to może pójdziecie na kompromis? Fajnie, a gdzie to grają?
Biegnie chłopiec do mamy. Mamo, mamo, czemu ciocia nazwała swoją córkę Róża? Bo bardzo lubiła róże. A ty co lubiłaś? Wacek, nie zadawaj głupich pytań.
Dzwoni blondynka do brunetki i mówi: co robisz? Rozmawiam z tobą. A to ci nie przeszkadza.
Jeżeli Ci się spodobało, to polub lub zasubskrybuj.